Witajcie. Znajdujemy się w miejscowości Hontanas, mniej więcej 30 km na zachód od Burgos. Jesteśmy na Wyżynie Kastylijskiej, już oczywiście w regionie Kastylia i Leon. Region, który charakteryzuje się oczywiście wyżyną przede wszystkim i pasmami gór. Natomiast ten rejon, w którym my jesteśmy, ta część Kastylii, ma takie bardzo specyficzne ukształtowanie terenu, które nazywa się meseta. Mesety to są takie bardzo rozległe płaskowyże, na które się dosyć stromo podchodzi, a potem dosyć stromo z nich schodzi. A sam ten wierzchołek może się rozciągać naprawdę płasko, jak nożem odciął, nawet na odległości 10-12 km. Wędrowanie, jak się domyślacie, po takich mesetach ma swój urok, dlatego że no nie ma tu nic poza taką właśnie trawą, którą tutaj widzicie, ewentualnie polami uprawnymi. Więc idzie się po odkrytym terenie na wysokości mniej więcej 700-800 metrów nad poziomem morza, bez grama cienia. No i dzisiaj na przykład, kiedy było 32-34 stopnie temperatury, no to takie przejście robi robotę. Natomiast nie mówię tego oczywiście w kluczu narzekania, tylko pokazując jakby jaki jest charakter tego teraz odcinka. Takich odcinków jeszcze kilka przed nami będzie. Tak jak wam kiedyś mówiłem, ja przeszedłem tą część szlaku francuskiego już, także odświeżam sobie troszkę pamięć, jak to było 7 lat temu. W tej miejscowości, której teraz nocujemy, też nocowałem 7 lat temu. Bardzo mile zresztą ten wypoczynek wspominam. Wezmę Was teraz na szlak, który wchodzi do miasteczka. Wejdziemy sobie do miasteczka, żebyście też zobaczyli, jak to też fajnie wygląda, uroczo. Tu jest zejście z mesety, już końcówka oczywiście, bo samo zejście miało tam z 300-400 metrów. A jeżeli chodzi o wysokości, około 100. No i teraz jesteśmy już na szlaku i schodzimy do miasteczka Hontanas. W miasteczku mieszka około 70 osób. Mam takie wrażenie, że większość utrzymuje się z prowadzenia schronisk. Jest tu chyba 3 albo 4 schroniska, barów, restauracji jest już też ich kilka, a reszta mieszkańców utrzymuje się z rolnictwa.
Na okolicznych wzgórzach oczywiście. Tutaj ten szlak tak nie oddaje tego troszkę to, co ja teraz idę, ale jest dosyć stromy, trzeba iść bardzo powoli, bo ja jestem teraz w sandałach, żeby sobie krzywdy nie zrobić. No i zobaczcie, tutaj tak bardzo uroczo ktoś zostawił kiedyś na środku słupek z muszlą, czyli znacznik szlaku Świętego Jakuba. No i zejście do miasteczka, a potem przejście przez miasteczko, które jest bardzo maleńkie, ale bardzo urocze, i pójście dalej. Tam zresztą w tle widać szlak pod górę prowadzący. My się zatrzymamy na koniec na naszej muszli i w ten sposób nasz dzisiejszy filmik zakończymy. Do zobaczenia.